1, 19 rok i samiczka 15,24. Kolejna para 14,97. Najlepszego. No ten tutaj Ardemik Ryszarda to jest klasa sama w sobie. Jedynka wykapana jest do jego siostry. I on sobie ją wybrał. On pochodzi po złoto. 15,51, 19 rok i samiczka 15,24, 19 rok. Jako roczna Suwałki, komplet lotów, gołębie. I kolejna para 14,97. Trzecia z Suwałk 650. Jako gołębica młoda, weteran Pstry Karol 13,43. 15,34, 19 i 15,75, 19. Ponad 20 tras, począwszy od lutego, od śniegu, a skończywszy na Suwałkach 650 kilometrów. Doskonała para. No chyba w Zabrzu ich potomstwo sobie poradzi. <laughs> Na pana Szczepana, tak myślę. Wymagający stary hodowca chciałby Brukselę nimi tym potomstwem oblecieć. No zobaczymy. Z pewnością mu to się powiedzie. Czyli przygotuję to, co mam najlepszego. No ten tutaj Ardemik Ryszarda to jest klasa sama sobie. On tutaj, <laughs> kurka wodna, zamiatał te kilometry. No widać, jak to wygląda.
No i kolejna partia 1436, brat zwycięskiej samicy młodej Suwałk 650 km oraz jego partnerka, wyżymaczka zwyciężczyni również tej trasy Suwałki 650 jako gołębia roczna. A więc spójrzmy z bliska. To jest... <laughs> One w obrębie rodziny się poznają. No przecież ta 91 wykapana jest do jego siostry. I on sobie ją wybrał. On pochodzi po złotej parze. No i to jest mój idealny typ gołębicy, no wyżymaczki. No przyznacie sami, no. Ten pokrój, ta budowa to jest... One wywodzą się ze Sztykielbautów, tam taki słynny gołąb był Russell, Marcela Desmeta. On wleciał za trudnych warunków pogodowych. No i te gołębie tu dziedziczą. Więc to jest, tu rodowodów nie potrzeba. No po co tu rodowody są? Wystarczy włożyć, tak jak ja to robię, poprzez pocztex na Suwałki 650, no i dowiemy się, co jest grane. Plewa od razu ginie i to nie ma dwóch zdań. Pozostają tylko gołębie naprawdę rewelacyjne. No i kolejna para, 4 jedynki oraz Ela 989. No to jest cudowna para. Jak zauważycie, ten pokrój również tu jest idealny. To są moje typowe gołębie. Tak więc ci, co zamawiają wyżymacze, to powinni się nastawić na taki typ gołębi, bo te gołębie są nie do pokonania. Czym dłuższe trasy, tym ciekawszy wynik, a ta cecha mordan, czyli za wszelką cenę powrócić do domu. Ela imię się wzięło od Eli Marzec, która jest jej fanką i również dla niej na wiosnę wyślę w parkę po niej. No bo to jest taka kibicka, która tutaj no z łzami w oczach czeka na te gołębie na przylot. Także Ela tutaj, no i 4 jedynki obok. Pokaż tu mi się, chłopak, jak ty wyglądasz. Ten z Wyszkowa, drugi miejsce, potem ciężko zachorował, ale wyleczył się. Jest to mój cudowny Ardenik, troszkę niespokojny, chciałby już dać nogę. No Ryszarda, cudowna para, Ela i 4 jedynki. No i ostatnia para, 14, 30, 20 i 13, 78, czyli zwycięskie gołębie. Tu zawodnik, który ze żniwiarzy tymczasem, który zwyciężył w locie z Mikołajek, najtrudniejszy lot sezonu, 550. I roczna, która była również pierwsza z Suwałek, 650, komplet lotów. To są gołębie. No, a więc to będzie parka, to oznacza, że wyżymacze są oświeżane przez grupę gołębi żniwiarzy, czyli idealne połączenie. Tu samiczka Wyżymaszka, gdziekolwiek białe piórko, bo tu się już dopotywał pan Szczepan Zabrza, żeby coś z białym lotkiem. No to chyba po tej najlepszej samicy. <laughs> Kurde, Ryszarda. No dobra, no tak to losowo wygląda. Te gołębie muszą być dobre. Ja powtarzam po raz kolejny, rodowody są psu na butę, weźcie babudę, włóżcie sobie w buty bez sensu, to tylko handlarze przechwalają się, ile tam pierwszych konkursów zdobyli. A dasz go na lot i on mówi, nie, ja nie chcę lotować. No, także więc trzeba wyprowadzone gołębie mieć, oczywiście wcześniej zakupionych, cudownych i można gadać o gołębiach. Ryszard to posiada wieloletnią wiedzę, plus naprawdę dobre gołębie. To świadczy o klasie ich wieloletniej pracy. No i do spotkania. Tu młodzi hodowcy, uczcie się. Potem będziemy typować, kto tu wróci pierwszy z tych lotów. No, ich potomstwo, bo to już parki na przyszły.